Cześć, witajcie, witajcie. Jak widzicie, zgodnie z obietnicą, tydzień później jestem dzisiaj tutaj z trzema filmami z trzech języków romańskich i mam nadzieję, że każdy z Was znajdzie coś dla siebie. I zacznijmy od języka włoskiego. L'uomo perfetto, czyli Mężczyzna idealny, to jest film, który niedawno widziałam właśnie po włosku i to była taka komedia romantyczna, bardzo fajna, mało kiczowata powiedziałabym. Film opowiada o dziewczynie, która jest zakochana w przyszłym mężu swojej przyjaciółki i która widzi, że ta przyjaciółka nie jest za bardzo z tego męża zadowolona, z tego przyszłego męża i że ma takie second thoughts, jak to się mówi po angielsku, i nie za bardzo jest pewna, czy chce na pewno tego ślubu. I jako że ona jest w nim zakochana, to postanawia coś zrobić, żeby jej tego przyszłego męża odbić i angażuje modela, żeby poderwał jej przyjaciółkę. Więc temat jest dosyć ciekawy, film jest fajnie zrobiony. No i no cóż, jeśli znacie komedie romantyczne, to <laughs> doskonale się możecie domyślić, jak to się wszystko skończy. Ale no, muszę przyznać, że film był naprawdę uroczy, taki bardzo lekki, łatwy i przyjemny i jeśli ktoś ma w jakiś wieczór ochotę właśnie obejrzeć coś lekkiego, ale zabawnego, to naprawdę serdecznie polecam ten film. Jest idealny do odprężenia się po ciężkim tygodniu. W języku francuskim trafiłam na film pod tytułem Blind Date, czyli Randka w ciemno. I na ten film trafiłam na Netflixie, także jeśli ktoś jest zarejestrowany na Netflixie, to może go sobie tam obejrzeć. Film jest po francusku, oczywiście można sobie włączyć polskie napisy, angielskie, chyba francuskie też, więc jest spoko. I ten film to jest również komedia romantyczna, ale taka z takim dosyć nietypowym wątkiem, ponieważ poznaje się dwoje ludzi, którzy tak naprawdę się nie widzą, w ogóle się na żywo nie poznają, to znaczy na żywo tak, ale się nie widzą, dlatego że mieszkają przez ścianę. Dzieli ich po prostu jedna ściana, mieszkają w tym samym budynku, ale w dwóch różnych mieszkaniach i właśnie ich mieszkania przedziela ta ściana, która jest bardzo taka prowizoryczna i wszystko przez tę ścianę słychać. Także oni na początku bardzo sobie działają na nerwy, a później stwierdzają, że całkiem fajnie im się dobrze rozmawia i zaczynają przez tę ścianę rozmawiać, zupełnie się nie widząc. I tak to się wszystko rozwija i w pewnym momencie dochodzą nawet do wniosku, że właściwie to jest związek i że oni to są razem, tylko właśnie tak przez ścianę. I dalej, zupełnie się nie widząc, zupełnie nie wiedząc, jak wygląda jeden i drugi. No i jak to w komediach romantycznych bywa, są tam wzloty i upadki. Moim zdaniem ten film jest fantastyczny, dlatego że pokazuje właśnie to, jak można się z kimś zaprzyjaźnić tak bardzo, tylko poprzez rozmowę, tylko można kogoś naprawdę bardzo dobrze poznać, zupełnie go nie widząc. I to jest fantastyczne, bo czasami ludzie się tak spotykają i robią tam jakieś rzeczy razem, typu idą na film albo gdzieś tam się spotykają ze znajomymi. Nigdy to nie jest takie naprawdę dogłębne poznanie się. Tak mi się czasami wydaje, że ludzie się w ogóle nie znają. A tutaj to było tak fajnie pokazane, że oni mieli do dyspozycji tylko pustą ścianę i oni przez tą ścianę musieli rozmawiać, no nie mogli nic innego robić razem, chociaż na przykład oglądali filmy, też jednocześnie oglądali ten sam film i komentowali, albo na przykład ona kiedyś też zaprosiła swoją siostrę na kolację, a on zaprosił swojego przyjaciela na kolację i tak siedzieli po prostu po dwóch przeciwnych stronach tej ściany, więc to też było całkiem zabawne. I tak, bardzo, bardzo fajnie naprawdę to jest zrobione i tak pokazuje właśnie w taki fajny sposób, jak można się poznać też inaczej po prostu. Film, który widziałam w języku hiszpańskim, a właściwie dwa, to też jest komedia, a właściwie komedia, ale muszę przyznać, że ta pierwsza część podobała mi się znacznie bardziej. Tytuł pierwszego filmu to Ocho apellidos vascos i film opowiada historię chłopaka, z tego co pamiętam chyba Andaluzyjczyka, który zakochał się w Baskijce, no i jedzie do tej Baskijki, do tego kraju Basków, a wiadomo, że kraj Basków to jest zupełnie inny świat. No i on się tam okazuje bardzo dobrze zaczyna odnajdywać w tym kraju Basków i nawet zaczyna prowadzić demonstracje. I tam naprawdę są takie momenty, że można się tak uśmiać nieraz, naprawdę są tak śmieszne. Ale muszę przyznać, że ten film jest dosyć trudny, jeśli chodzi o język hiszpański, ponieważ no, Hiszpanie mają to do siebie, że mówią bardzo szybko i w tym filmie również mówią bardzo szybko, także tutaj jeśli ktoś nie zna za dobrze hiszpańskiego, to może trochę załamać ręce, tak mi się wydaje, więc polecam może, żeby się nie zniechęcić, oglądać z jakimiś napisami. Natomiast no, jest to film przezabawny, także warto rozumieć, co oni mówią, bo bez tego rozumienia tak też no, nie wszystko da się zrozumieć z kontekstu, z obrazu, więc naprawdę jeśli nie znacie za dobrze hiszpańskiego, to polecam Wam napisy. I druga część tego filmu to jest Ocho apellidos Catalanes. I w ogóle nie wiem, dlaczego ta druga część się tak nazywa, dlatego że nic tam nie było o 8 nazwiskach. W pierwszym owszem, bohater mówił, że ma tam chyba, z tego co pamiętam, 16 nazwisk baskijskich. Natomiast tutaj w tej drugiej części, w Katalonii w ogóle nie było tego wątku, albo po prostu nie pamiętam, albo nieuważnie oglądałam, no nie wiem, ale wydaje mi się, że nie było w ogóle tego wątku z tymi nazwiskami, więc trochę bez sensu się ten film tytułuje, ale i tak był fajny. Tutaj w tej drugiej części znowu ten chłopak z tej Andaluzji przyjeżdża do tej Baskijki, z tym, że ona już teraz nie mieszka w kraju Basków, tylko mieszka właśnie w Katalonii. I po raz drugi próbuje ją zdobyć. No i tam również mamy do czynienia z takimi różnymi śmiesznymi wydarzeniami, ale zdecydowanie ta pierwsza część była dużo bardziej śmieszna i dużo bardziej udana moim zdaniem. Także to są trzy filmy w językach romańskich, które Wam chciałam polecić.
Nie znalazłam żadnego filmu, a raczej nie natknęłam się, bo na te wszystkie trzy filmy natknęłam się raczej przypadkowo, zupełnie niezamierzenie. Natomiast później w ogóle nie natknęłam się na żaden film w języku portugalskim, ani portugalskim portugalskim, ani portugalskim brazylijskim. I później już nawet stwierdziłam, że widziałam teraz niedawno trzy fajne filmy w różnych językach romańskich i przydałoby się jeszcze to uzupełnić o ten język portugalski. Ale no przyznam, że nie znalazłam żadnego filmu takiego fajnego, jakiegoś komediowego, bo chciałam koniecznie, żeby to była komedia. Więc jeśli znacie jakiś fajny tego typu film właśnie w języku brazylijskim, w języku portugalskim, czy tam portugalskim, brazylijskim, to po prostu dajcie mi znać i ja sobie chętnie ten film obejrzę. Polecam Wam wszystkie te trzy filmy, nawet jeśli ktoś nie zna tych wszystkich języków, to i tak warto obejrzeć sobie po prostu z napisami, bo filmy są zabawne, takie lekkie, łatwe i przyjemne i każdy czasem potrzebuje wytchnienia i takiej rozrywki po prostu. No. A w ogóle to jeśli znacie jeszcze jakieś fajne komedie właśnie francuskie, włoskie, hiszpańskie, jakiekolwiek, może właśnie takie z języków romańskich, no to dawajcie znać i też je sobie również chętnie obejrzę. Do zobaczenia w następnym nagraniu. Pa, pa!